Związała się Asia z wyjątkowym panem, takim jednym wielkim energii wulkanem. Z początku to bardzo jej imponowało, że nocnych czułości nigdy nie było mało. Powiadała nieraz z żartem i humorem, że jest jej prywatnym seksterminatorem. Mijały miesiące długie i gorące. Dla Asi zaczęło to już być męczące, bo oprócz miłości, dobrej aparycji, wymagało od niej olimpijskiej kondycji. Masz dużo energii, szukaj aktywności, niekoniecznie braszków cielesnej miłości. Biegaj sobie, nie wiem, może w maratonie, lecz odpuść tej żonie, bo ducha ci wyzionie. Choć to owoc smaczny, to wiesz, nie bajeruje. Kto rzadziej spróbuje, lepiej mu smakuje.